Kuszenie Jezusa na pustyni tarotem opowiedziane. To nie wróżenie w tym momencie. Karta 7 mieczy, cesarzowa, umiarkowanie odwrócone. Fragment kluczowy. Wtedy Duch zaprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. Mateusza 4:1. 7 mieczy pokusa, działanie poza światłem. Jeśli jesteś Synem Bożym, powiesz, aby te kamienie stały się chlebem. To pokusa przetrwania, pokusa użycia mocy, nie woli Ojca, lecz woli ciała. Karta 7 mieczy to archetyp działania w ukryciu chytrego unika sabotażu ducha przez umysł. Interpretacja w kontekście Jezusa. Diabeł mówi: zrób to sam, zaspokój głód, nie potrzebujesz nikogo. To właśnie obraz tej karty, postać wykradająca mieczem. Tak jakby chciała wziąć sprawy w swoje ręce, ale Jezus nie ulega jego odpowiedzi. Nie samym chlebem żyje człowiek. Cesarzowa pokusa komfortu, płodności zmysłów. Dam ci wszystko, jeśli oddasz mi pokłon. Cesarzowa w panoramie to wizja świata pełnego plonów, wody, kwiatów, świata zmysłowej obfitości, pokusy posiadania. To drugi etap kuszenia. Pokuszenia wizją władzy, piękna, bezpieczeństwa bez krzyża. Interpretacja w kontekście Jezusa. Diabeł pokazuje świat i chwałę, mówi: to wszystko będzie twoje, ale to, co oferuje, jest ta cesarzowa, piękna, lecz pusta, bez zakorzenienia w duchu. Jezus odpowiada: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon. <clears throat> Umiarkowanie odwrócone, pokusa zaburzenia równowagi duchowej pychy. Rzuć się w dół, bo napisano, aniołowie ci cię podtrzymają. Umiarkowanie to karta harmonii, przelewania mocy między wymiarami, gdy odwrócona staje się obrazem. Próby wymuszenia duchowej odpowiedzi, czyli dokładnie tej pokusy. Sprawdź, czy Bóg naprawdę cię ochroni. Interpretacja w kontekście Jezusa. Szatan podsuwa cytaty z Pisma, chce, aby Jezus testował Ojca, by zamienił wiarę w magię. Ale Jezus wie, że prawdziwa duchowość nie wymaga cudów. Odpowiada: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Cała panorama jako ewangeliczna medytacja. 7 mieczy. Działaj sam, ukradnij, co ci potrzebne. Cesarzowa, wybierz bogactwo, świat bez cierpienia. Umiarkowanie odwrócone. Testuj Boga, bo przecież się nie opuści.
Ale Jezus przechodzi przez to wszystko nie poprzez walkę, lecz poprzez świadomość. On sam swoje imię zna, swoje źródło i dlatego zwycięża. Szatan odpuszcza go, a aniołowie przychodzą. Modlitwa inspirowana tym rozkładem. Ojcze, gdy cień mówi do mojego głodu, daj mi nasycenie nie z chleba, lecz z Twojego słowa. Gdy świat oferuje mi koronę bez krzyża, przypomnij mi, że moja droga to służba, nie panowanie. Zatrzymaj mnie, bym zaufał, nie testował, bo Twoje światło nie potrzebuje dowodu. Amen. Przesłanie trzy pokusy Jezusa. Fragment Ewangelii Świętego Mateusza 4, 1, 11. Charlie Radiant Rider Waite, Tarot, interpretacja w oparciu o obraz i tekst karty. Pokusa chleba, zrób coś, by przetrwać. Powiedz, aby ta kamienie stały się chlebem. Mateusza 4,3. Karta 5 pentakli. Obraz twoje ludzi na śniegu, okna świątyni pełen światła. Tekst ukryty w obrazie. Obfitość jest, ale nie jest, Obfitość jest, ale jej nie widzisz. To pokusa niedoboru, głodu fizycznego i emocjonalnego. Pokusa mówi, zadbaj o siebie sam, nikt inny tego nie zrobi. Jezus odpowiada, nie samym chlebem człowiek żyje. Znaczenie szatan kłóci do wiary w brak, ale karta pokazuje, że światło już płonie za oknem. Trzeba tylko spojrzeć w górę, nie w dół. Pokusa skoku. Rzuć się i zobacz, czy Bóg cię uratuje. Rzuć się w dół, bo napisano, że aniołowie cię podtrzymają. Mateusza 4,6. Karta wieża. Obraz błyskawica, zawalająca się budowla, ludzie spadający z wysokości. Tekst ukryty w obrazie. Pycha prowadzi do upadku. To pokusa duchowej podróży i testowania Boga. Pokusa mówi, pokaż, jak bardzo jesteś wybrany. Jezus odpowiada, nie będziesz wystawiał Pana Boga na próbę. Znaczenie? Wieża jest świątynią zbudowaną nie na pokorze, lecz na pysze. Szatan chce, aby zamienił wiarę w teatr duchowy. Ale Jezus wie, że cud bez zaufania to tylko widowisko. Pokusa władzy, dam ci wszystko, jeśli mi się pokłonisz. Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Mateusza 4,9. Karta 7 mieczy. Obraz mężczyzna uciekający z mieczami, oglądający się przez ramię, tekst ukryty w obrazie. Władza zdobyta podstępem rodzi lęk. To pokusa kontroli, siły, dominacji.
Kosztem duszy. Pokusa mówi: idź skrótem, weź tron bez drogi. Jezus odpowiada: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon. Znaczenie ten obraz kompromisu z cieniem zdobycia mocy przez drogę, która nie jest światłem. Ale każdy taki sukces to ucieczka, a nie panowanie. Czas nie kradnie mieczy, on je błogosławi. Podsumowanie: trzy pokusy, trzy kłamstwa. Pokusa, chleb ciało, karta pięć pentakli, kłamstwo szatana. Jesteś sam, musisz zadbać o siebie. Prawda Jezusa, Słowo Boże jest moim pokarmem. Pokusa, skok duchowości, karta wieża. Kłamstwa szatana, pokaż swoją siłę duchową. Prawda Jezusa, nie testuj Boga, ufam Mu. Pokusa, władza, świat. Karta siedem mieczy. Kłamstwo szatana, weź wszystko, nawet jeśli ukradniesz duszę. Prawda Jezusa, kłaniam się tylko światłu. Kuszenie Jezusa przez znaki zodiaku i ostrzeżenie i pracę. I ostrze i pracę. Talia nowoczesna, astrologiczna, karty z symbolami znaków. Karty. Królowa mieczy, symbol niepokazany, ale powietrze, energia wagi. Pięć mieczy, symbol wodnika. Trzy denarów, symbol koziorożca. Pokusa duchowej wyniosłości i chłodnej sprawiedliwości. Królowa mieczy, powietrze, archetyp wagi. Rzuć się w dół, bo przecież aniołowie się uratują. Interpretacja Królowej Mieczy to logika, prawo, zimna kalkulacja duchowości oparta na analizie, nie na zaufaniu. To archetyp kogoś, kto zna pisma, ale używa ich do testowania Boga, jak czynił szatan. W kontekście wagi, waga symbolizuje sprawiedliwość, ale bez miłości. Zamieniła się w bezduszną ocenę. Szatana cytuje pismo, ale już nie wchodzi w ten proces sądowy. On ufa, nie testuje. Odpowiedź Jezusa: nie będziesz wystawiał Boga, Pana Boga swego na próbę. Druga pokusa, walka wygranej za wszelką cenę, ale duchowej przegranej. Pięć mieczy wodnik. Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, aby ten kamień stał się chlebem. Interpretacja pięć mieczy to karta konfliktu, triumfu kosztem innych, rozproszenia jedności. Postać trzyma miecze, patrząc na tych, którzy odeszli. Wygrał bitwę, ale przegrał wspólnotę. To idealnie ilustruje pokusa zaspokojenia siebie ponad Zjednoczenie z wolą Ojca. W kontekście wodnika, wodnik to znak wizji, rewolucji, ale to też oderwania. Pokusa, zrób coś rewolucyjnego. Zaspokój siebie, ale Jezus nie działa dla siebie, działa dla Ojca. W odpowiedzi Jezusa, nie samym chlebem żyje człowiek. Trzecia pokusa. Społecznej pozycji, uznania i uzależnienia od innych. Trójka denarów, koziorożec, dam ci to wszystko, jeśli oddasz mi pokłon. Interpretacja kart trzech denarów to praca zespołowa, budowanie społecznej struktury w kontekście kuszenia. To oferta wejścia w system świata, gdzie wszystko jest możliwe, jeśli pokłoni się jego prawom. W kontekście koziorożca, koziorożec dąży do sukcesu, struktury szczytów. Szatan mówi, zobacz, jak możesz się w tym odnaleźć. Oddaj mi duszę, a dam ci miejsce. Ale Jezus nie potrzebuje uznania świata. On jest skałą, a nie cegłą w murze Babilonu. W odpowiedzi Jezusa, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon. Cała panorama, trzy znaki, trzy iluzje, trzy odpowiedzi świata. Pokusa, testowanie Boga. Karta Królowa Mieczy. Znak zodiaku waga. Kłamstwo, Bóg musi się wykazać. Odpowiedź Jezusa. Ufaj, nie testuj. Pokusa, pragnienie mocy. Karta pięć mieczy. Znak zodiaku wodnik. Kłamstwo, musisz wygrać. Odpowiedź Jezusa, nie samym chlebem. Pokusa, pozycja i struktura. Karta trzy denarów. Znak koziorożec. Kłamstwo, oddaj się światu, a zyskasz wszystko. Odpowiedź Jezusa. Kłaniam się tylko Ojcu. Duchowe przesłanie gwiazd. Te trzy znaki waga, wodnik, koziorożec symbolizują umysł, wizję i strukturę. Ale prawdziwa duchowość Jezusa nie opiera się na żadnych z nich. Opiera się na czystości serca, posłuszeństwie duchowi i zaufaniu, bez potrzeby potwierdzania. Boska obfitość, a kuszenie Jezusa, droga przez cień ku prawdzie. Wartość: jesteś godny miłości. Nieustannie jesteś godny, że należysz do miłości. Nie potrzebujesz nic poprawiać. W rzeczywistości jesteś samą miłością. Obraz tygrys, symbol siły, ale i spokoju. Związana z pokusą, jeśli jesteś Synem Bożym, spraw, aby te kamienie stały się chlebem. Głębia przesłania, szatan podważa wartość Jezusa. Sugeruje, że musisz udowodnić, kim jesteś, ale Jezus nie reaguje dowodem. Reaguje pamięcią o swojej tożsamości. Ta karta przypomina, nie musi niczego udowodniać, by zasługiwać na boską obecność. Kuszenie zaczyna się tam, gdzie zapominasz, że jesteś już Jesteś już miłością. Poddanie się, nie kontroluj wszechświata. Czasami nauka poddawania się może być odczuwalna jak umieranie. Ego uczy się najtrudniejszego. Jak przestać próbować kontrolować cały wszechświat. Obraz patchwork życia, cień postaci, liści i oliwny, symbol pokoju, związana pokusa, rzuć się w dół. Przecież Bóg się złapie. Głębia przesłania, szatan kusi Jezusa, by wymusił cud, by kontrolował Boga. Ale Jezus się poddaje. Się poddaje bez ufa, bez dowodów. Ta karta przypomina, że największe zwycięstwa pochodzą z ufności, nie z kontroli. Duchowe dojrzewanie to sztuka pozwolenia, nie forsowania. Pogłębienie <clears throat> tęsknota duszy z nieprzywiązywaniem. Kiedy już będziesz na ziemi przez wystarczająco dużo wcieleń, twoja dusza zacznie tęsknić za nieprzywiązywaniem się, oderwaniem się i poddanie się, przynosząc one pokój Boży. Obraz czarny kot z medalionem, symbol mądrości, duszy tajemnicy, związana z pokusa, dam ci wszystkie królestwa świata. Głębia przesłania, szatan oferuje władzę, posiadania, sukces, ale już nic nie przyjmuje, bo już wie, że wszystko ma w Ojcu. Ta karta przypomina dojrzała dusza nie chce posiadać, chce być. Im głębiej jesteś w sobie, tym mniej musisz mieć, by być spełnionym. Cała panorama mistyczna, odpowiedź Jezusa, pokusa, głód tożsamości, karta boskiej obfitości, wartość, duchowa odpowiedź, jestem już miłością. Pragnienie kontroli, poddanie się, ufam, nie wymuszam. Pragnienie posiadania, pogłębienie, nie jestem tym, co mam. Modlitwa światła. Inspirowana kartami. Panie, przypomnij mi, że jestem godny miłości, zanim cokolwiek uczynię. Naucz mnie ufać Tobie bez potrzeby udowadniania, że istniejesz. I pokaż, że prawdziwe bogactwo jest wewnątrz w pokoju, który przychodzi, gdy puszczam świat. Amen. Talia podsumowania i rady. Motyw: aniołowie przyszli i mu złożyli. Wtedy motyw: aniołowie przyszli i mu złożyli. Wtedy opuścił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili i usługiwali mu. Mateusza 4:11. <clears throat> Karta Odpuść. Obraz aniołów w świetle z sercem pełnym łagodności, otwartym ramionami. Przekaz: nie trzymaj bólu, nie ściskaj wspomnienia. Odpuść to, co było i pozwól, by miłość znów się objęła. W kontekście pustyni Jezus nie wraca do Galilei z goryczą. On odpuszcza próbę w sens, bo wie, że była konieczna. Odpuszczenie to nie zapomnienie, to przekształcenie cierpienia w mądrość. Polepszenie, karta polepszenie. Obraz anioł za plecami medytującej postaci, światło w sercu, światło nad głową. Przekaz, wszystko co przeżyłeś, prowadzi do lepszego twoja energia się oczyszcza, twoja dusza wznosi. W kontekście pustyni to nie tylko koniec próby, to nowa jakość świadomości. Jezus wraca nieprzemieniony, nie jest już tylko synem, jest obecnością słowa wcielonego w pokorze. Polepszenie to efekt wewnętrznej przemiany, nie zewnętrznego sukcesu. Karta niewłaściwy moment. Obraz postać w białej szacie unosi się, ale nie dotyka ziemi. Jakby zawieszenie w pauzę oczekiwania. Przekaz to jeszcze nie czas. Spokojnie zaufaj to, co ma się objawić. Potrzebuję innego dnia. W kontekście pustyni nawet Jezus nie rozpoczął misji natychmiast. Po wyjściu z pustyni była potrzeba cisza, przejścia jak po burzy. To przesłanie mówi, nie spiesz się głoszeniem, najpierw pozwól, by światło w tobie dojrzało. Podsumowanie rada pustyni, karta odpuść. Znaczenie duchowe, nie noś ciężaru tej próby, to co miało się wydarzyć, było drogą, nie karą. Polepszenie, twoja wnętrze rozkwita po przejściu przez cień. To nie koniec, to narodziny światła. Niewłaściwy moment, czas działania przyjdzie. Teraz pozwól, by twoje światło stało się dojrzałe w ciszy. Zakończenie duchowej podróży. Po pustyni nie wracaj taki sam. Odpuść to, co walczyło w tobie. Otwórz się na nowe światło. I nie spiesz się, twoje objawienie potrzebuje odpowiedniej godziny. Bądź spokojem, zanim stanie się słowem. Zapraszam na Ridero Łukasz Łepek. Tam są moje książki. Jeśli wam się podobało, zaobserwuj, zasubskrybuj i zapraszam do wspierania kanału. Hej.